I mam wiele talentów.
Ale słuchaj, to jest wszystko opodatkowane. Im się nie opłaca. A gdzie niegdzie w ogóle nie do... Boże, zdjęcia robię, Jezus Maria.
<laughs>
Nagrywasz film!
O Boże! A gdzie niegdzie w ogóle teraz jak się płaci kartą, nie dostają napiwków, nie?
Co masz?
Narzucasz szybkie tempo!
<laughs>
O! Ty czekasz na tego meksykańskiego Francuza!
Ogiera.
Lecimy na śniadanko. Hej, hej kochani, witam was we Wrocławiu i jest w ogóle piękna pogoda tutaj, a podobno w Gdańsku pada. Ja się umyłam, chciałam umyć włosy, ale niestety <laughs> zapomniałam wziąć odżywki, a tym bardziej szamponu, więc stwierdziłam, że podaruję sobie mycie ich mydłem i po prostu je zwiążę najprawdopodobniej w takiego wysokiego kitka i później zrobię sobie warkocza. To jest ostatnio fryzura, którą bardzo lubię. I miałam ją też wczoraj na przykład i do tej fryzury nie musicie mieć wcale aż tak świeżych włosów, a nawet lepiej jak nie macie ich świeżych, bo moje się na przykład bardzo puszą zaraz po umyciu i ciężej mi jest je ogarnąć, a już następnego dnia nie są aż takie spuszone, więc łatwiej mi właśnie taką fryzurę zrobić. Co bym chciałam powiedzieć? Chyba chciałam wam powiedzieć, że miałam zrobić vloga z Wrocławia i ten vlog mi nie wyszedł, więc <laughs> haha, tutaj nadrabiam wczorajszy dzień i wam coś poopowiadam. Oczywiście żartuję, bo po prostu tego vloga przeciągnę, no i tamten vlog, który chciałam wrzucić w niedzielę, a ten miał być w poniedziałek, no nie uda mi się to. I w sumie było to do przewidzenia, że jeśli wyjeżdżam na 2 dni zobaczyć się z rodziną, z znajomymi, to nie będę miała czasu ani na montaż, ani na nagrywanie, ale jakoś stwierdziłam, że nie, że ja dam radę. Teraz zabiorę się za montowanie tego vloga, który miał wyjść dzisiaj, ale wyjdzie jutro. I no, chciałam zrobić, wiecie, coś dodatkowego, ale rezygnuję z tego. Wiadomo, że mogłabym zmontować tego vloga, wrzucić teraz i coś tutaj ponagrywać, żeby mieć na jutro, ale stwierdziłam, że rezygnuję z dwóch dodatkowych vlogów. Jeden dodatkowy to i tak wydaje mi się, że coś spoko. Więc tak. Do Wrocławia wczoraj wyjechałam o 4:00 i planowałam, że wiecie, że powiem, że o cześć, jest 4 rano, zaczynam vloga. No ale byłam tak zmęczona, że dosłownie wstałam, ubrałam się, nie wiem, umyłam zęby, spakowałam się, bo oczywiście się nie spakowałam wieczorem, bo siedział mój przyjaciel do rana, a miał jakoś o 20 wyjść, ale ostatecznie <laughs> został na noc. I rano się spakowałam. I miałam nie za dużo czasu, bo stwierdziłam, że właśnie wolę sobie, wiecie, wstać pół godziny przed i to wszystko zrobić i tak ten Vlog trochę zaniedbałam, więc wstałam o tej czwartej, wsiadłam do auta i moja mama chciała, żebym się z nią zmieniła w połowie trasy, ale ja po jakichś 10 minutach zasnęłam i spałam tak, aż nie zobaczyłam na nawigacji, że zostało 7 minut. Dosłownie obudziłam się i patrzę 7 minut i mówię, że o mama, mogę się zmienić. A ona mówi, że nie, Kinga, już jesteśmy we Wrocławiu. Więc przespałam całą trasę. Wczoraj byłam z moją mamą na targach, na których moja mama zresztą jest też dzisiaj. Wieczorem poszłam do mojej, powiedzmy, że kuzynki. To nie jest ogólnie moja rodzina, ale streszczając, to dla mnie jak kuzynka, więc właśnie poszłyśmy z moją mamą do nich, bo ona mieszka z chłopakiem we Wrocławiu i była też moja ciocia, więc tak razem spędziliśmy czas. A moja mama właśnie przed chwilą wyszła i stanęłyśmy na miejscu, na którym nie wiedziałyśmy, czy możemy stanąć, a więc zadzwoniła, że blokady na koła nie ma ani nic i wszystko ok. <laughs> A kontynuując, poszłyśmy sobie do takiej azjatyckiej restauracji, poszliśmy w sumie, bo jeszcze właśnie chłopak mojej kuzynki. By the way, ja ich poznałam i są już razem 4 lata i ja zawsze czuję się taka, wiecie, ja niby nie jestem pępkiem świata i to wcale nie jest na pewno moja zasługa, że oni są razem, ale ja tak uważam, <laughs> bo dzięki mnie się poznali. Więc tak, poszliśmy wszyscy razem do restauracji, później jeszcze wpadliśmy do rodziny właśnie mojej kuzynki, do prawdziwego kuzyna, mojej kuzynki, bo miał urodziny, więc poszliśmy wszyscy razem i powiem wam, że nie widziałam go dosłownie. No on powiedział, że pamięta mnie, jak byłam takim dzieciakiem i taka jest prawda, że ja go nie poznałam, bo po prostu on już jest tak dojrzałym mężczyzną, a ja go pamiętam, jak był nastolatkiem, więc no, tak spędziliśmy wieczór, spędziłyśmy i oni tam jeszcze zostali, grali w bilarda, ale my wróciłyśmy jakoś o 23 powiedzmy, bo no wstałyśmy rano, znaczy ja to jeszcze chociaż pospałam w aucie, chociaż i tak powiem wam, że 5 godzin snu łącznie to było, bo spałam godzinę w domu i 4 w trasie. Ale moja mama spała jeszcze mniej, więc wróciłyśmy szybko, wstałyśmy dzisiaj o 9. Poszłyśmy na śniadanko, które sobie wykupiłyśmy, wahałyśmy się, czy nie chcemy iść do jakiejś kawiarni, ale chyba dobrze, że poszłyśmy jednak do hotelowej restauracji na śniadanie, bo nie chciało mi się nigdzie iść, ja wstałam, poszłam i dopiero później się umyłam właśnie i ubrałam. By the way, wczoraj <laughs> wchodzę do hotelu I pani na recepcji tak na mnie dziwnie patrzy. I ja sobie myślę, kurczę, czy coś jest nie tak? No wiecie, po całym dniu jestem trochę przeziębiona, no mogę nie wyglądać najlepiej, no ale bez przesady. I ja mu jakby podchodzę i mówię, że mam rezerwację i jakby daję dowód, a pani tak na mnie patrzy i mówi, ja panią oglądam. <laughs> I wiecie, ja myślałam, że coś jest ze mną nie tak. A chodziło o to, że właśnie dziewczyna, która pracuje tu na recepcji, mnie obserwuje. Więc serdecznie pozdrawiam, bo jakoś nie zdążyłyśmy porozmawiać. Ja właśnie wczoraj byłam zmęczona i jak wróciłyśmy w nocy, to już był ktoś inny na zmianie. Znaczy w nocy, o 23 i już był ktoś inny, ale serdecznie pozdrawiam, jeśli to widzi. Co wam jeszcze mogę powiedzieć? Rano w ogóle obudziła mnie jakaś orkiestra na dworcu. Ja bardzo lubię Wrocław i tak naprawdę zawsze śpię tu przy dworcu, bo moja kuzynka mieszka blok dalej, blok kamienicy w sumie. Właśnie w następnej kamienicy i dlatego też wybrałyśmy ten hotel, ale też dlatego, że moja ciocia ma na imię Zofia, a to hotel Sofia. I <laughs> tak jakoś stwierdziliśmy, dobra, bierzemy. Bardzo lubię Wrocław. Chciałam mieszkać we Wrocławiu, niestety no moje plany zostały pokrzyżowane. Ale no lubię Wrocław bardzo i jakby nie był tak daleko od Gdańska, to bym pewnie tu mieszkała, ale no niestety. Ale śnił mi się mój były chłopak dzisiaj, który właśnie powiedział, że o, jakbym z nim nie zerwała, to byśmy mieszkali razem i by mi się oświadczył. A teraz to mieszka ze swoją byłą, która w ogóle była byłą innego mojego chłopaka. To mój mózg wytworzył coś tak dziwnego. Jakby mój mózg chyba jakoś tak połączył moich byłych dwóch i stwierdził, a to jedna osoba. Bo w sumie z jednym z nich nie mam totalnie kontaktu, a właśnie z drugim się przyjaźnię, no mieszkałam z nim. I on chyba jakoś tak, nie wiem, nie wiem. <laughs> Mój mózg wytworzył coś bardzo dziwnego. I właśnie przyszłam w ogóle do tego mieszkania i ona tam była i ja mówię, że wow, co ty tu robisz? A oni, że no, że tak zawsze jakby mieli dobry vibe ze sobą mimo rozstania. I ja tak się obudziłam i myślę sobie, ej, ale to nie jest jego była, tylko Oliwiera. <laughs> I tak, ale spoko. To chyba znaczy, że nie wiem, chciałabym powiedzieć, że to znaczy, że jakby pogodziłam się z tamtym rozstaniem i Oliwier jest dla mnie bardziej istotną osobą, ale chyba jednak nie, jeśli tamten mi się śni.
Weirdo. Whatever. <laughs> Boże, ja to mówię o swoich byłych, ale wiecie, no ja z Oliwierem mam normalnie kontakt. Ostatnio był u mnie na dziarce nawet, co wam mówiłam chyba w jakimś vlogu. I bardzo się z tego cieszę. Ja się tutaj strasznie uzewnętrzniam teraz, ja już chyba powinnam skończyć gadać, ale bardzo się cieszę z tego, że wiecie, jak jesteście z kimś w związku, no to wiadomo, że ta osoba jest bardzo wam bliska i to jest najprawdopodobniej no wasz, wiecie, przyjaciel, on dodatkowo do którego macie jakieś takie większe uczucia, no i jak już jesteście z kimś, no to raczej jest wam ta osoba bliska i ciężko jest tak, znaczy ciężko, no zależy też od powodu waszego rozstania, ale w momencie, kiedy rozstajecie się tak naprawdę w zgodzie, no to tak fajnie jest mieć z tą osobą kontakt, więc ja bardzo się cieszę właśnie, że tak się moje życie potoczyło i powiem wam, że z każdym moim byłym chciałabym mieć taki kontakt, ale no niestety chyba nie jest to możliwe, bo nie znam chyba nikogo, kto ma tak dobry kontakt ze swoim byłym jak ja. <laughs> Że do siebie, wiecie, jeździmy, to jest takie, no fajne. Tak uważam. Możecie mieć inne zdanie. Możecie wyrazić swoje zdanie w komentarzu. <laughs> A ja lecę chyba montować vloga, bo muszę o 11 się kończy doba hotelowa, a jest 10:40, więc muszę chociaż część zmontować. Zadzwonić do mojej kuzynki, żeby ją obudzić, bo oni wczoraj jakoś o 4 wrócili z tego bilarda. No i lecę coś tam porobić i dzisiaj będę wracać. Ja będę kierowcą tym razem, obiecałam mamie, więc to by było na tyle. Właśnie wychodzę z hotelu, a jest po 11 już, ale zadzwoniłam do Robcia i zagadałam z nim. Robert to ten jeden z moich przyjaciół, z którym byłam w Wiedniu, jak w sumie ktoś nie ogarnia. Więc no, gadałam sobie z moim znajomym i tak się zagadałam, że za późno wychodzę. Ale to jest w sumie dla mnie dość normalne, że ja zawsze jestem spóźniona. Tak prezentuje się mój outfit, typu trochę uczennica. Bluza Thrashera, którą sobie wyszyłam, spodnie cargo, pod spodem mam jeszcze topik biały, plecaczek, proszę bardzo, woda.
Tylko to są dziwne.
Dunia.
Co?
Dunia, co ty robisz?
Jaka słodka!
Ale spadła. O Boże, ona po prostu teraz jest na fazie.
Dziunia.
O to.
Nie.
Hej, hej, ja już dojechałam do domu. Generalnie moja mama prowadziła przez Wrocław, a ja później na autostradzie, więc przez ostatnie 4 godziny, 3,5 prowadziłam samochód i jestem trochę zmęczona, bo jednak, wiecie, było ciemno, mgła, jest godzina 23:30 prawie już. A więc ja po prostu lecę spać. Na targach kupiłam dla Rocha 4 książki i chciałabym Wam je pokazać, bo wydaje mi się, że jest to coś wartego pokazania. I trochę więcej Wam o nich opowiedzieć, bo ja kupuję... Znaczy ja staram się kupować Rochowi rzeczy, które mają jakiś sens <laughs> większy, ale to więcej właśnie powiem Wam jutro, albo może w następnym vlogu, bo jeszcze nie wiem, jak ten vlog tam wyszedł, bo zaczęłam go co prawda montować w aucie, ale właśnie mama poprosiła, żebyśmy się przesiadły, więc no nie wiem. Dodatkowo kupiłam sobie też w ogóle kolczyk tutaj, taki, który się wkłada na targach, a w sumie to moja mamusia mi kupiła i Wam pokażę, bo w sumie go wyjęłam już, ale Wam pokażę, bo jest naprawdę ładny. W sensie, no nie wiem, mi się podoba, to moja subiektywna opinia, że jest ładny. Prezentuje się tak. I wygląda, jakbym miała tutaj, wiecie, kolczyk, a tak naprawdę nie mam. Tylko sobie go za mocno ścisnęłam i mnie ucho boli. <laughs> Więc ogólnie jechałam pół drogi tak, żeby go nie zgubić. Ale tak jak mówię, kończę. Jeszcze ostatnia rzecz to koszulka z wzorem, który pojawi się na moim Vinted, bo wyszłam <laughs> dwie koszulki z tym samym wzorem i właśnie nie wiem, który kolor koszulki mi bardziej będzie siedział, więc jeden zostawię sobie, a druga wląduje na Vinted i będzie można taką no dość, powiem, że wyjątkową koszulkę wyszytą przeze mnie zgarnąć za, no, pewnie nieduże pieniądze. Życzę Wam miłego dnia, jeśli to oglądacie rano, a jeśli oglądacie wieczorem, to życzę Wam dobranoc i ja też sobie życzę dobrej nocy, bo właśnie chcę spać.